Czasem możemy mieć wrażenie, że ktoś nas zahipnotyzował wbrew nas i coś nam włożył do głowy albo wprowadził jakiś inny system wartości lub zablokował na coś. Właśnie takiego pacjenta miałem dzisiaj. Miał takie poczucie, że ktoś go zablokował w przeróżnych dziedzinach życia. Najważniejszym dla niego było blokada na komputery. Czyli, że siada do komputera i nie może nic zrobić. Coś go blokuje. Nie może nacisnąć guzika włącz. Czuje obawę, czuje chęć ucieczki, czuje złość i nie może nic z tym zrobić. I ma tak od wielu lat. I dzisiaj z tym pracowaliśmy. Można dzięki hipnozie taki rodzaj blokady ściągnąć. Niezależnie od tego, czy mamy przekonanie, że ktoś nam to zrobił, czy sama podświadomość nasza to zrobiła, czy umysł nieświadomy. Można to dzięki hipnoterapii zmienić i poczuć się wolno. I właśnie tak poczuł się mój pacjent po sesji hipnozy. No i poszedł do domu sprawdzić, jak to będzie, jak będzie funkcjonował, czy rzeczywiście ta blokada została ściągnięta. Natomiast mam w gabinecie swój komputer, tam jest, <laughs> i dałem go, żeby zobaczył, żeby sobie poczuł się z tym po sesji hipnozy. Bez problemu, jest spokojny, rozluźniony, tak jak chciał. Więc przeróżne rzeczy mogą się wydarzać w naszym gabinecie i przeróżne osoby mogą przychodzić, które mają przeróżne problemy. Zawsze jestem na to otwarty. I Wam również to proponuję. Jeśli zaś masz taki kłopot, jakiś rodzaj blokady, niezależnie od tego, czy uważasz, że ktoś ci to założył, czy masz takie poczucie, że gdzieś tam w tobie to jest, hipnoterapia może bardzo skutecznie w tym pomóc. Dlatego zapraszam na sesję.